Vogliamo, vogliamo, vogliamo una magia! Che brutti, cattivi, li porti tutti via!
Se, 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 Sally odia tutte le bugie. Se, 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 Sally fa un capriccio e vola via. Se, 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 Sally non vuole monellerie,
Sally czarodziejka.
solo ai bimbi buoni fa magie.
Sally sì, Sally no, Sally forse chissà, Sally resta qua. Sally sì, Sally no, Sally forse chissà, Sally resta qua.
Se, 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 se.
Beztroski kierowca.
Mamma mia, che bello che è nella parte del principe.
Jest piękny jak książę. Mnie przypadła rola czarownicy.
A me è toccato fare la parte della strega.
Wolałabym jednak być kopciuszkiem.
Però, caspita, avrei voluto fare la parte di Cenerentola.
Byłoby cudownie, gdybym mogła tańczyć z Kenem. Mój kochany.
Accidenti, come sarebbe stato bello se avessi potuto ballare con Ken. <laughs> Oh, mio amore, le bambine sono proprio stupide.
Dziewczyny są głupie.
Cabu!
Kabu.
Oh, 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 dai! Dovresti vergognarti a leggere il mio diario di nascosto.
Powinieneś się wstydzić. Jak możesz czytać mój pamiętnik?
<laughs> Tanto io ho letto a letto.
Przeczytałem cały.
Cosa?
Co takiego?
Ken mi piace molto, farei qualunque cosa per lui.
Ken bardzo mi się podoba. Zrobiłabym wszystko dla niego.
<laughs> Vediamo se sai correre.
Chcesz, to mnie dogoń.
Oh! Aspetta che ti prendo!
Zaraz cię złapię. Stój!
Peekaboo, vieni qui! Prova un po' a correre in bicicletta, tanto perché?
Pospiesz się, szybciej.
Via! Oh, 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 ai, ai, oh, ai, oi, ai, oi, ah, oh,
Dimmi se ti sembra di averla avuta abbastanza.
Nie wydaje ci się, że przeholowałeś?
Lasciami!
Puść mnie!
Ordino agli alberi di smettere
Przestanę, gdy powiesz, że jest ci przykro. No więc co, Kabu?
Ai, oh,
Jak boli?
ai, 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 oh, ai, oh, ai, ai, oh, oh, ai, che male!
Ti diverti, Kabù?
Ai, mi dispiace!
Przykro mi.
Credo che questo sia sufficiente.
Wydaje mi się, że wystarczy. Dziękuję wam za pomoc.
Oh, ai,
Adesso devo andare a trovare la mia amica Yoshiko.
Teraz odwiedzę moją przyjaciółkę Yoshiko.
Tu va a casa e fai il bravo bambino, d'accordo?
Ty wracaj do domu i bądź grzeczny.
Va bene, Sally.
Ricordati che se scopro che sei riuscito un'altra volta, ti lascio sulla terra ancora.
Dobrze, Sally. Pamiętaj, jeśli się dowiem, że znów coś zrobiłeś, złoję ci skórę.
Brutta cicciona, rompiscatole gambe storte di sorella!
Połam sobie te krzywe nogi, siostrzyczko. Nigdy ci tego nie zapomnę.
Questo me lo ricordo, vedrai se me lo ricordo, vedrai se me lo ricordo, via!
E bravi ragazzi,
Porządnie go wypucujcie.
Ciao, Yoshiko.
Cześć, Yoshiko.
Ciao, come stai, Sally?
Jak się masz, Sally?
Non c'è male, grazie. Ma voi che fate?
Co robicie?
Non lo vedi che stiamo pulendo la macchina?
Nie widzisz, czyścimy samochód.
Questa è la più veloce delle macchine.
Jest bardzo szybki, tata pożyczył go.
Papà è andato a chiederla in prestito.
Il nostro papà parteciperà al rally di domani.
Jutro weźmie udział w rajdzie.
Rally, ti confesso che non so cosa sia, Yoshiko.
Co to takiego?
Eh beh, si può dire che è una specie di corsa in auto.
Rodzaj wyścigów samochodowych.
I concorrenti devono riuscire a controllare la velocità della macchina, il consumo della benzina.
Zawodnicy muszą kontrolować szybkość auta, spalanie benzyny. Nagrodą jest Cadillac, najpiękniejszy samochód świata.
Il vincitore riceverà come premio la Cadillac. È la più bella e costosa automobile che ci sia al mondo. Eccola!
O, taki.
Guarda lì, papà.
Spójrzcie na tatę.
Sono l'idea di partecipare lo agita moltissimo.
Raduje się już na samą myśl, że będzie brał w tym udział.
Già, già, mi piacerebbe tanto aiutarvi in qualche modo.
Chętnie wam pomogę.
Chissà cosa starà facendo Sally.
Ciekawe, co Sally tam robi.
Ora ascoltatemi, ragazzi.
Posłuchajcie mnie.
Quell'acqua va nel radiatore, ma versate l'olio nel motore, mi raccomando.
Wodę należy wlać do chłodnicy, a olej do silnika, tylko się nie pomylcie.
Non mischiateli, avete capito bene?
Allora, questo qui è il radiatore dove va messa solamente l'acqua.
To jest chłodnica, więc wlewamy wodę.
Idea, provo a cambiare tutta l'acqua in olio.
Zamieniamy wodę w olej.
E ora metto quest'olio nel motore.
A teraz wleję olej do silnika.
Fa presto, olio.
Niech olej zmieni się w wodę.
Bene, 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 questo è davvero bello, nessuno se n'è accorto.
Znakomicie, nikt nie zauważy.
Ecco fatto, ora l'auto è pronta.
Zrobione, samochód jest gotowy.
Vi ringrazio molto, ragazzi, avanti, tutti a bordo, si parte!
Bardzo wam dziękuję. Wskakujcie, ruszamy.
A bordo!
A bordo!
Allora partenza! Ma che diavolo succede? Ehi, papà, perché si agita così tanto? <laughs> Bene, bene, questo è spettacolo, ragazzi.
Ale przedstawienie.
Ah, oh, ferma! Ah,
Uśmiałem się.
Cosa? Sally ha confuso l'olio con l'acqua, non hai visto?
Co takiego? Sally zmieszała olej z wodą.
Accidenti!
Nie znasz się, czy co?
Come sei stupida, mai fidarti di una donna che si capiscono di motori!
Jesteś głupia. Nigdy nie należy ufać dziewczynom. Co one wiedzą o silnikach?
Mi spiace molto, sapete? Eppure sono sicura di aver fatto come mi ha detto all'inizio.
Przykro mi, jestem pewna, że zrobiłam tak, jak mi pan powiedział.
Che divertimento!
Ale radocha, ojej.
Oh, mi ha scoperto!
Lepiej uciekać.
Meglio andarsene! Via!
Via!
Oh, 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 oh! Ai, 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 ai! Basta sculacciarmi, per favore!
Dość, błagam.
Neanche per sogno, così impari a fare scherzi davanti alla mia
Ani mi się śni, oduczysz się wreszcie głupich żartów.
Ai, ai, oh!
Perdonami, non lo farò più.
Guardi come te da grandi diventano uomini molto cattivi.
Wybacz mi, nigdy więcej. Tacy jak ty wyrastają na drani, ale ja nie jestem istotą ludzką.
Io però non sono un umano. Mi dispiace tanto, sorella, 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 mi dispiace tanto, mi dispiace.
Przykro mi, siostro, przykro, przykro, przykro.
Oh, quante volte devo ripeterla?
Ile razy muszę to powtarzać?
Perdonami, Sally, dai.
Wybacz mi, Sally, proszę.
Non ancora, devi ripeterla 100 volte.
Powtórzysz to 100 razy, a powiedziałeś dopiero 35.
Sono solo 35.
Mi dispiace tanto, sorella, mi dispiace tanto, sorella, mi dispiace.
Przykro mi, przykro mi, bardzo przykro.
Impari a farmi perdere la pazienza.
Uważaj, żebym nie straciła cierpliwości.
Caro Capu.
Mi dispiace tanto, sorella, mi dispiace.
Bardzo mi przykro, bardzo mi przykro.
Sono certa che non lo farai più.
Jestem pewna, że wreszcie zmądrzejesz.
Mi dispiace tanto, sorella, mi dispiace.
Bardzo mi przykro, siostro, bardzo.
Sai, Capu, mi piacerebbe partecipare in questo rally.
Wiesz, chciałabym wziąć udział w tych zawodach.
Cosa? Tu partecipai?
Co takiego, ty?
E perché no?
Dlaczego nie?
Vai tu?
W takim razie
Allora vado anch'io.
Che cosa mi occorre per un rally?
idę i ja. Czego będę potrzebowała?
Per prima cosa serve una macchina.
Przede wszystkim samochodu. Jakiej marki?
Vediamo che marca dovrebbe essere. Giusto, costruisco una nuova auto e le do il mio nome, via!
Skonstruuję nowy i nazwę go swoim imieniem.
Eccola qui, questa è la prima automobile con il nome Sally, è proprio quello che fa per me.
Oto on, samochód nazwany Sally. Odpowiedni dla mnie.
Brava, e adesso guarda questa, via!
A teraz spójrz na ten.
<laughs> Il mio è un modello più recente del tuo, scommetto che è anche più potente.
Mój model jest nowocześniejszy od twojego. Założę się także, że jest szybszy.
Sì, però la mia è molto più leggera e molto più facile da guidare, anzi adesso col numero sarà anche pronta per il rally.
Ale mój jest lżejszy i łatwiejszy do prowadzenia. Jeszcze numer i gotowy do zawodów.
Vedi, il 7 porta fortuna.
Widzisz?
Il mio sarà ancora più fortunato.
Siódemka przynosi szczęście. Mój przyniesie jeszcze większe szczęście.
Via!
Per un rally ci vogliono anche fanali antinebbia.
Będą mi potrzebne światła przeciwmgielne. Ja będę miał reflektory.
Fanali, eh? Va bene, allora fanali! Mi sono sbagliato!
Ojej, pomyliłem się.
Via! Ma non mi piacciono così!
Te mi się nie podobają.
Fratello, la tua magia deve essere vecchia almeno 2 secoli.
Coś ci nie wychodzi, oj.
Ora mi pare che manchi solamente una piccola radio.
Brakuje mi tu tylko małego radyjka. Nie ma śladu po dwóch złodziejach, którzy okradli bank dziś po południu. Poszukiwania policji spełzły na niczym.
Oh!
Brutto, stupido imbecille!
Baranie, jak jedziesz?
Puoi star zitto, Capu, avrò sentito.
Uspokój się, Kabu. Policja na służbie zawsze ma prawo pierwszeństwa.
La polizia sei in servizio alla precedenza, ricordalo.
E questa è bella, perché?
Dlaczego? Bo tak jest.
Comunque tardi, andiamo a casa.
Wracajmy już, robi się późno.
Domani sarà una giornata faticosa.
Racja, jutro czekają nas zawody.
Già parli come un vecchio campione.
Mówisz jak stary mistrz.
Szefie, czy nie było to inteligentne posunięcie, żeby cały łup wsadzić do tamtego samochodu?
Non ti pago per pensare, Taghi.
Nie płacę ci za myślenie. To prawda, jednak ty jesteś trochę roztrzepany. To ty jesteś roztrzepany.
Tu sei sempre sfadato.
Szef ma zawsze rację.
Io ho sempre ragione, quell'auto è iscritta al rally, non hai visto il numero scritto sulla fiancata?
To prawda. Ten samochód będzie brał udział w zawodach. Nie zauważyłeś numerów? Owszem, widziałem.
Mi sembra logico che parteciperemo anche noi al rally.
Oczywiste więc, że my też weźmiemy udział w tych wyścigach. Chodzi ci o pierwszą nagrodę?
Usa la zucca, il rally ci permette di scappare.
Stuknij się w głowę. Policja nie będzie podejrzewać samochodów jadących w rajdzie.
La polizia non sospetterà le auto da corsa e nessuno ci farà domande imbarazzanti.
Nikt nie będzie zadawał kłopotliwych pytań. Racja, znakomity pomysł.
Ci impadroniremo dell'auto di quella ragazza durante la gara e riprenderemo il malloppo.
Na trasie odbierzemy samochód dziewczyny i nasz łup. Proste, prawda?
Vedi com'è semplice?
Owszem, przednia myśl.
Cosa mia figlia Sally vuol prendere parte a quella gara?
Moja córka Sally chce wziąć udział w rajdzie?
Che ragazza in gamba!
Cudowna dziewczyna.
In gamba, ma non ti rendi conto cosa significa quella gara?
Czy zdajesz sobie sprawę, co to znaczy?
Allora devi sapere che l'automobile è la più micidiale delle armi costruite dagli uomini sulla Terra.
Samochód jest najbardziej zabójczym wynalazkiem człowieka na ziemi. Nie martw się, Sally jest wielką czarodziejką, mimo że jest dzieckiem.
Oh, non ti preoccupare, capo, Sally è una gran brava maga, anche se è ancora una bambina.
Mi preoccupa invece.
A jednak się martwię.
Molti umani sono peggiori del diavolo in persona, cara Sally.
Sporo ludzi jest gorszych od samego diabła.
E così non ti fidi di lei.
Nie ufasz jej? Czy naprawdę ludzie wydają ci się aż tak niebezpieczni?
Ti sembrano proprio tanto pericolosi quegli umani.
No, accidenti!
Do licha, nikt mnie nie rozumie.
Non c'è nessuno dei miei sudditi!
Mi avete chiamato, maestà?
Wasza wysokość mnie wzywał?
Che sei venuto a fare tu?
Czego chcesz?
Io non t'ho chiamato.
Nie wzywałem ciebie. Nie ma kogoś innego w pałacu?
Non c'è nessun altro nel palazzo, eh?
Nessun altro eccetto me, maestà.
Nikogo oprócz mnie, wasza wysokość.
Non ricordi, mio amato consorte, che questa sera c'è festa nel paese della magia?
Nie pamiętasz, mój kochany, że dziś odbywa się festiwal w krainie czarów i wszyscy poszli się zabawić?
È naturale che anche tutti i maghi della corte siano andati a divertirsi.
Che coraggio lasciare la mia maestà sola!
I zostawili mnie samego?
Oh, ma tu gli hai dato il permesso.
Przecież im pozwoliłeś.
Oh, sì. E allora sono costretto ad affidare a te una missione.
No tak. W takim razie jestem zmuszony powierzyć ci misję.
Scherzate, quale onore, maestà.
Co za zaszczyt, wasza wysokość.
Chi devo far diventare povero?
Mam kogoś przemienić w żebraka?
Povero, la tua missione è di chiedere dagli umani e proteggere Sally.
Będziesz pilnował Sally na ziemskim padole.
Io proteggo Sally.
Ja mam ją chronić? Tak.
Esatto, Sally domani parteciperà a una delle tante cose stupide degli umani, chiamate Rally.
Jutro będzie brała udział w jednym z głupszych wymysłów ludzkich, w rajdzie.
La tua missione è di fare attenzione che non le capiti nulla.
Będziesz pilnował, żeby jej się nic nie stało.
Inoltre devi conservare l'incognito.
Wystąpisz incognito.
E per quale motivo il maestro spirito povertà deve partecipare in incognito?
A to dlaczego?
Ma voi donne non capite niente.
Wy, kobiety, niczego nie rozumiecie.
Come potrei mandare lo spirito della povertà come guardia ufficiale della figlia del re, eh?
Jak mógłbym wysłać ducha żebraków jako oficjalną straż córki króla?
Oh, maestà, non ti credo.
Czy nie uważasz, że zaczynasz być dumny, jak istoty ludzkie?
Te non sono ormai diventato orgoglioso come tutti quegli esseri umani.
Già, già, perché nessuno vuole bene a un dolce vecchietto.
Nikt nie kocha biednego staruszka.
Ora finiscila, hai una missione, vattene via!
Przestań, masz misję do spełnienia. Ruszaj.
Sì, maestà.
Dobrze, wasza wysokość.
Stai zitto che devo pensare seriamente.
Spokojnie, muszę się zastanowić.
Per proteggere Sally è ovvio che devo anch'io partecipare a questo rally e per farlo devo possedere un'automobile.
Żeby chronić Sally, ja też muszę wziąć udział w tych zawodach. Potrzebny jest mi więc samochód.
Allora io voglio un'automobile!
Chcę samochód!
Oh, santo cielo!
O rany.
Che cosa c'è da ridere?
Nie ma się z czego śmiać.
So benissimo anch'io che questo veicolo ormai è passato di moda.
Sam wiem, że ten wehikuł wyszedł z mody.
Voglio qualcosa di nuovo!
Chcę coś nowego.
Mannaggia la miseria, ti faccio vedere io!
Do licha, zaraz ci pokażę.
No, questa macchina non è per me, voglio qualcosa che si addica perfettamente alla mia posizione di spirito della povertà!
Ten samochód nie jest dla mnie. Chcę coś, co będzie odpowiadać duchowi żebraków.
Ecco, che bella mamma questa volevo!
Jaki piękny. Właśnie o taki mi chodziło.
Hai visto?
Signore e signori, il grande momento è arrivato.
Panie i panowie, nadszedł najważniejszy moment. Zaraz rozpocznie się rajd.
Speciale sta per cominciare.
Jak wiecie, zwycięzca otrzyma w nagrodę pięknego Cadillaca.
Come sapete, l'organizzazione mette in palio una favolosa Cadillac.
Kto wygra to cudo?
Vincerà questa meraviglia? È logico che sarà la mia Sally a vincere la corsa.
Oczywiście moja córka.
È sempre così brava.
We wszystkim jest dobra.
Oh, che vergogna per il mio regno!
Jaki wstyd dla mojego królestwa.
Speriamo che non ci sia qualcuno che lo riconosca.
Miejmy nadzieję, że nikt się nie dowie.
Pronti?
Gotowi?
Ecco, ora sono partiti.
Ruszyli.
Ma un momento!
Chwileczkę.
Sembra che un concorrente abbia dei grossi problemi alla partenza.
Jeden z zawodników ma trudności z uruchomieniem samochodu.
Ah, che diavolo ti prende?
Coś się do diabła dzieje.
Eppure sembra tutto in ordine.
Chyba wszystko jest w porządku.
Oh, per la miseria, come fai ad essere sempre così maldestro?
Jak możesz być ciągle takim łamagą?
Oh, finalmente è andata.
Nareszcie ruszył.
Ehi, non correre così, aspettami.
Nie tak szybko.
Ehi, non lasciarmi solo, per favore, fermati, fermati, ehi, aspettami, per favore.
Zaczekaj, nie zostawiaj mnie, zatrzymaj się.
Finalmente l'ho presa.
Nareszcie go mam. Ależ jestem zmęczony.
Accidenti, come sono stanco.
È il momento di accelerare.
Teraz dodamy gazu.
Cosa? Non vorrà farmi la multa per eccesso di velocità, spero.
Chyba nie ukarze mnie pan za szybkość. Nie, poproszę o prawo jazdy.
No, vorrei vedere la tua patente.
Signor agente, la patente è una cosa che io dovrei avere.
Powinienem je mieć.
Ecco qui, lei parla di questa.
Czy o to chodzi?
Vedo che hai capito chiaramente.
Widzę, że zrozumiałeś, ale ona jest fałszywa.
Ma questa patente è falsa.
Io però avevo fatto l'incantesimo per una patente vera.
Wyczarowałem prawdziwe. Nie udawaj cwaniaka, jesteś za mały, żeby w ogóle je mieć.
Non cercare di fare il furbo con me, ragazzino, tu non sei vecchio né grande abbastanza per averla.
Se è solamente per questo.
Jeśli tylko o to chodzi.
Così è davvero facile scappare.
W ten sposób łatwo będzie uciec.
Sei più furbo di quanto credevo.
Jesteś większym cwaniakiem niż myślałem.
Stai zitto!
Bądź cicho, nie spuszczaj oka z dziewczyny.
Pensa piuttosto a tenere d'occhio la ragazza.
Quel poliziotto mi sta per diventare io.
Przez tego policjanta jestem ostatni. Jeśli chcę wygrać, muszę dodać gazu.
Devo accelerare se voglio vincere. Che bello, non sapevo che la mia macchina corresse tanto.
Pięknie, nie wiedziałem, że to taki szybki wóz.
Ora i concorrenti sono arrivati al primo posto di controllo.
Teraz zawodnicy dojechali do pierwszego punktu kontrolnego.
Attenzione, prego, il primo è...
Uwaga, pierwszy jest...
Dica, dica pure, il primo sono io.
Śmiało, to ja jestem pierwszy.
No, mi dispiace, ma tu sei proprio l'ultimo.
Przykro mi, ale ty jesteś ostatni.
Ma cosa dice?
Co pan mówi? Twój samochód wypalił najwięcej benzyny.
La tua macchina è quella che ha consumato più benzina di tutte.
Eh? Oh. Cabu, avresti dovuto sapere che la velocità non è l'elemento fondamentale, Morelli.
Kabu, powinieneś wiedzieć, że na tym etapie szybkość nie była najważniejsza.
Dai
Controlli effettuati dai giudici risulta che il concorrente che ha consumato meno benzina è lui.
Po sprawdzeniu sędziowie orzekli, że najmniej benzyny spalił ten pan.
È dimostrato che risparmiare è la mia specialità.
To widać, oszczędzanie jest moją specjalnością.
Olè.
Tym razem liczy się właśnie szybkość.
Adesso invece la velocità è proprio tutto.
Allora, sorellina, vuoi la guerra, eh?
A więc, siostrzyczko, chcesz się ścigać?
Ti faccio vedere la mia riserva di abilità.
Pokażę ci teraz, co potrafię. Gazu!
Via!
Kabù, non è mica bello usare la magia.
Kabu, to nieładnie używać czarów.
No, accipicchia, sono l'ultimo adesso.
Do licha, znów będę ostatni?
Ehi, tu là dietro, sei pronto a recuperare il galloppo?
Gotowy jesteś do przejęcia naszego łupu? Oczywiście.
Stupido! Non fare tutto questo baccano!
Głupku, co robisz?
Dobbiamo solo fermare la ragazza e prendere la borsa!
Musimy tylko zatrzymać dziewczynę i odebrać torbę.
Oh, che motore avrà visto nella sua macchina quel concorrente per andare a quella folle velocità?
Jaki silnik ma ten samochód, skoro pędzi z taką szybkością?
Non lo sapete che questo è contro le regole?
Nie wiecie, że to wbrew przepisom? Chcemy tylko zamienić parę słów.
Ehi, non te la prendere, tesoro, vogliamo solo scambiare due chiacchiere.
Szefie, mam torbę.
Bene, andiamo via subito e ci portiamo via la ragazza.
Dobrze, zabieramy i dziewczynę. Czego chcecie?
Questi devono essere ladri o qualcosa del genere.
To muszą być chyba złodzieje.
Se sto buona scoprirò le loro intenzioni.
Jeśli będę siedziała cicho, odkryję ich zamiary.
Siamo quasi arrivati a quella casetta di campagna abbandonata, Sally.
Dojechaliśmy do tej opuszczonej chaty.
Ehi, ma questa è la macchina di Sally.
Przecież to jest samochód Sally.
Chissà perché l'ha lasciata così.
Dlaczego go tu zostawiła?
Ad ogni modo non è proprio affare mio.
Ale co mnie to obchodzi, muszę się raczej pospieszyć.
Devo sbrigarmi piuttosto.
Co się stało Sally?
Ma che è capitato a Sally? Perché ha abbandonato l'automobile?
Dlaczego porzuciła samochód?
Ho come un sinistro presentimento.
Mam złe przeczucia, muszę odszukać córkę mojego króla.
Devo cercare subito la figlia del mio re. Principessa Sally, non devi avere paura, il tuo fedele cavaliere sta arrivando a salvarti.
Nie bój się, księżniczka Sally, twój oddany rycerz jedzie ci na pomoc.
Adesso con lei come ostaggio ci sarà ancora più facile fuggire.
Dzięki niej będzie nam łatwiej uciec. Bardzo się mylicie.
Io scommetto che voi vi siete sbagliati.
Stai zitta, non
Bądź cicho, tak się nie rozmawia z moim szefem.
Attenta, siamo diavoli del paese della magia.
Jesteśmy diabłami z krainy czarów.
Non raccontate storie voi due, non ci sono diavoli nel nostro paese.
Nie pleć głupstw, w naszej krainie nie ma diabłów. Co takiego?
Cercate dei rapinatori.
Szukacie złodziei?
Sì, quelli che derubano in banca si fanno passare per dei concorrenti.
Tak, tych, którzy okradli bank, jadą tu jako zawodnicy.
Sergente, dobbiamo controllare solamente la macchina numero 7 oppure anche quella numero 20 che dicono sia guidata da due uomini.
Sierżancie, trzeba sprawdzić samochód numerem 7 i ten, który prowadziło dwóch mężczyzn.
Io mi ricordo di aver visto l'auto numero 7 ferma in un posto curioso.
Widziałem samochód numer 7, stał w bardzo dziwnym miejscu.
Sarà successo qualcosa a quella bimba.
Musiało się coś stać tej dziewczynie.
Oh mio Dio, devo correre.
Muszę jechać.
Salve, sei Sally.
Witaj. Ty jesteś Sally?
Chi altro potrei essere, secondo te?
A kim miałabym być? Zaraz cię uwolnię.
Benissimo, vedrai che ti libererò in un istante. Aia!
Oh no, si sono arrangiati foglie!
Zmieniły się w liście.
Ah, sei tu, spirito della povertà.
Jesteś duchem żebraków.
Beh, io avevo l'ordine di rimanere in incognito.
Miałem pozostać incognito. Przybyłem tu z rozkazu twojego ojca.
Sono venuto fin qui a liberarti per ordine di tuo padre. Capo, sono sicuro che quello è un tasso.
To jakiś głupek.
Vero, è un brutto tasso!
Ośle.
Cosa? Questo è il peggio insulto che mi abbiano mai fatto in tutta la mia vita.
Co takiego? Jak mnie nazwałeś? Zaraz wam pokażę.
Ora vi farò vedere io.
Ali, prendiamolo!
Bierzmy go. Robi się, szefie.
Non sapevo che gli umani ultimamente fossero diventati tanto in gamba.
Nie wiedziałem, że ostatnio istoty ludzkie doszły do takiej wprawy.
Sei tu diventato un po' vecchiotto.
To ty się zestarzałeś.
E ora che faccio?
I co teraz pocznę?
Non posso fare degli incantesimi se non incrocio le mani al petto.
Nie mogę czarować, jeśli nie skrzyżuję rąk na piersiach. Zdaje się, że przyszła pora na moje czary.
Credo che sia il momento che torniamo a noi, vero?
Va a cercare altre foglie secche, così accenderemo un bel fuocherello sotto questo vecchiaccio.
Idź i nazbieraj suchych liści, rozpalimy ognisko pod tym staruchem.
Ok.
È arrivato appena in tempo.
Przybył pan w samą porę.
Perché ti hanno legato, Sally?
Dlaczego cię związali, Sally?
Allora voi siete i ladri che cercano!
Jesteście złodziejami, których szukają.
Ora che lo sai, non potrò lasciarti vivo!
Teraz skoro wiesz, nie ujdziesz stąd żywy.
Seguimi, Tally!
A dire la verità, io odio lottare prima o poi morirò per dimenticare.
Nienawidzę walki, ale muszę coś zrobić. Może dołączyć?
Permesso, signori, è permesso, vorrei entrare nella mischia.
Sistemali, papà, diligenti.
Tato, zrób z nimi porządek.
1, 2, 3, 4, 3, 8,
Beh, non erano forti come sembrava.
No cóż, nie byli tacy silni, jak się wydawało.
Signora Namura, immagino che abbia lasciato la corsa per venire a salvarmi.
Zdaje się, że odłączył się pan od rajdu, żeby mi pomóc.
E così vanno le cose.
Tak, ale to nieważne.
Ve ne sono molto grata.
Jestem panu bardzo wdzięczna. A teraz szybko do domu.
Mettiamoci subito sulla via di casa. Siamo tutti preoccupati, Sally.
Wszyscy się o ciebie martwią, Sally.
Vi prego, posso chiedervi umilmente di fare qualcosa per liberarmi al più presto da queste terribili corde?
Mogę was prosić, żebyście mnie uwolnili z tych sznurów?
Oh.
Vuole intanto portare fuori costoro, per favore?
Proszę ich wyprowadzić, a ja w tym czasie uwolnię tego człowieka.
Io libererò quest'uomo. Oh, voglio dire che libererò questo gentile vecchietto.
Chciałam powiedzieć tego uprzejmego staruszka.
E farò come vuoi, Sally.
Dobrze, Sally.
Fai presto.
Pospiesz się.
Oh.
Ora puoi tornare a casa, amico mio.
Teraz możesz wrócić do swoich przyjacielu.
Ti ringrazio.
Dziękuję ci.
Ma non posso andarmene, mi è stata affidata una missione da compiere.
Nie mogę, powierzono mi misję do spełnienia. Zapomnij o tym, dam sobie radę bez ciebie.
Dimenticala, io posso fare molto meglio senza il tuo aiuto.
Oh, ma perché nessuno ha simpatia per me?
Dlaczego nikt mnie nie lubi? Dlaczego?
Perché? Proprio nessuno, ma perché?
Ora sei salva, Sally.
Teraz jesteś bezpieczna, Sally, ale wypadliśmy z zawodów.
Ma la corsa per noi è...
Devo aiutarlo.
Muszę mu pomóc.
Spingi un po' sull'acceleratore.
Proszę nacisnąć pedał gazu.
Ah, non c'è niente da fare.
To na nic, nie starczy benzyny.
Purtroppo possiamo solo sprecare ancora benzina. Non ti pare?
Lo pigio per me.
Niech pan spojrzy.
Oh, ecco una bella sorpresa, pareva
Niespodzianka. Zdawało mi się, że bak pusty.
Ora può anche accelerare.
Teraz pedał gazu.
È inutile farsi delle illusioni, non va più veloce, purtroppo questa macchina è vecchia.
Nie ma się co łudzić, szybciej nie pojedzie. Niestety to stary samochód.
Ma questo non è vero.
To nieprawda.
Non ho mai saputo che il motore fosse così potente, per me è un'altra sorpresa.
Nawet nie przypuszczałem, że silnik tyle wyciąga. Następna niespodzianka.
Questo vuol dire che il lavoro che ho fatto ieri non è affatto male.
Po prostu wczoraj dobrze pan przygotował samochód.
Pensavo proprio di poter vincere la corsa molto più facilmente, accidenti!
Myślałem, że wygram bez problemów.
Oh no!
O nie!
Signore e signori, ecco sul podio il vincitore di questo rally, il signor Hanamura.
Panie i panowie, oto zwycięzca wyścigu.
Egli non solo ha conquistato il primo posto, ma ha catturato anche gli autori del furto alla banca.
Jest nim pan Namamura. Nie tylko zajął pierwsze miejsce, ale też ujął sprawców napadu na bank.
Ecco molto piacere che consegno il vincitore del signor Hanamura la meravigliosa King Hack.
Z wielką przyjemnością wręczam mu główną nagrodę.
Ma è un'auto modello!
Ależ to tylko model.
Ecco un giocattolo che abbiamo sempre desiderato.
Zawsze marzyliśmy o takiej zabawce.
Ah, sono contento, se questa è mia fortuna è un giocattolo buono per papà.
I tata się czasem pobawi.
Beh, se devo dire la verità, non so che cosa potrei farci con quello.
Prawdę mówiąc, nie bardzo bym wiedział, co zrobić z takim dużym wozem.
Non è grande a sufficienza per un'auto come taxi e inoltre consuma tanta di quella miscela che...
Nie nadaje się na taksówkę, bo spala masę paliwa.
Ehi, sentite un po' cosa è scritto oggi sul giornale.
Posłuchajcie, co piszą w gazecie.
Il vincitore della quest'anno, un autista di taxi cattura i ladri che ieri pomeriggio hanno svaligiato la banca e salva una bella ragazza.
Zwycięzca tegorocznego rajdu taksówkarz ujął złodziei, którzy wczoraj napadli na bank i uratował śliczną dziewczynę.
Sarei io la bella ragazza salvata?
Yoshiko, to ja jestem tą śliczną dziewczyną.
Così tutti i giornali sono tutte ragazze diventa bella molto in fretta.
Gazety zawsze piszą o dziewczynach, że są śliczne.
Non è vero, io sono bella per conto mio.
Nieprawda, ja jestem śliczna.
<laughs> La bella ragazza con la lingua bella davvero.
Śliczna dziewczyna, co pokazuje język?